Cześć, siemanko. Zamówiłem od My Friendów taki oto BMS. Firma LiitoKala, chyba tak to się czyta. 4S 12V 100 A. Zamówiłem to do akumulatorów LiFePO4 do zasilania moich urządzeń niskonapięciowych, łącznie z alarmem i z routerem. Akumulatory są ładowane przez panel 550 W <clears throat> i ta ładowarka nie ma zabezpieczenia przed nadmiernym rozładowaniem akumulatorów. I właśnie no tak by prawidłowo je ładować i by było jakieś zabezpieczenie. Tu jest zabezpieczenie od nadmiernego naładowania, rozładowania. Temperatury tu w zasadzie nie widzę. No ale te dwa parametry w zupełności mi wystarczą. Firma jest dosyć ciekawa, ona prawdopodobnie robi bardzo dobre ładowarki <clears throat> do akumulatorów tego typu. Więc i też dobre recenzje. Więc kupiłem ten BMS, ale później po zakupie zacząłem czytać opinie. Wszystko jest ok, tylko tak naprawdę jest jedna i to bardzo duża wada. Wada jest taka, że ten radiator nie przylega bezpośrednio do tranzystorów, do MOSFETów. Tutaj nie będzie tego widać. Po prostu te pady albo są za cienkie, albo te tulejki te dystansowe za wysokie. W każdym razie on jest sam w sobie bardzo cienki, ten BMS, ale mimo wszystko nie dolega dobrze radiator do tranzystorów. Więc trzeba będzie to jakoś zmienić, poprawić. <clears throat> I drugi taki dodatkowy gadżet kupiłem. Wskaźnik. Ten jeden zapakowany pójdzie na prezent. Tutaj już włożyłem baterię. Wskaźnik napięcia bezdotykowy. I powiem Wam, że zaskoczył mnie tym, że nawet przy zbliżeniu do kamery, zobaczcie, on miga. Czyli jakaś częstotliwość jest Bardzo daleko łapie ten czujnik. No jest to, tu jeszcze świecenie. Jest to wzorowana ta obudowa na fluku. Mam taki oryginalny fluk, taki wskaźnik beznapięciowy. No to wrzuciłem po prostu do koszyka, by przesyłka była tańsza. No tylko Wam tak pokazuję jako gadżet. Pewnie go wrzucę do torby narzędziowej, ale sami widzicie, jeżeli przy kamerze on tutaj już pokazuje, to będzie jako dodatkowy tester, a nie taki wiarygodny, taki jak powinien być. Dobra, otwieram ten BMS. Zobaczymy, jak to naprawdę jest zbudowane. Ten termopad w ogóle nie dotyka do tego radiatora aluminiowego, ale płytka ogólnie fajnie jest zrobiona. Tutaj nie ma jakichś uchybień, tak można powiedzieć. Tu po prostu zastosowano na tym radiatorze dłuższe te tulejki, tak mi się wydaje, lub cieńszy termopad. No i są teraz dwa wyjścia. Albo tutaj podkładamy jakąś blaszkę aluminiową, albo delikatnie szlifujemy te tulejki, tak by idealnie dopasować właśnie do tego termopada. On ma grubość gdzieś około 5 mm, może nawet nie 5 mm, 2, 3. Jest dosyć gruby ten termopad. <clears throat> No ale mimo wszystko nie na tyle to jest dopasowane. To jest źle po prostu spasowane mechanicznie. Płytka jest równa, nigdzie nie powyginana.
Chyba wezmę te tulejki, troszeczkę przeszlifuję i złożę to wszystko, zobaczę, jaki będzie efekt końcowy. BMS złożony, radiator przykręcony, wszystko fajnie, ładnie siadło na termopadzie. Już go w zasadzie podpiąłem i teraz czas na testowanie. Tu tylko żarówka jest podpięta. Akumulator jest naładowany w 100%, więc nie wiem tak naprawdę, po co jest ta sygnalizacja tutaj. Tu są takie małe 4 diody SMD. Prawdopodobnie wtedy, kiedy jest albo rozładowany, albo jest jakiś błąd tutaj w tych ogniwach. Pamiętajcie o jednym. Dobrze podpiąć to jest pierwsza rzecz. Zresztą jak się kupuje BMS-a, to zawsze jest jakaś rozpiska. Tu czasami jest problem z tymi literami, gdzie jest B, gdzie jest C i tak dalej. B to przeważnie jest bateria. Jeśli to jest minus, to jest minus. Tak samo jest w J-Kongu. Czarny przewód i ten niebieski to jest do minusa. I po kolei wszystkie ogniwa. Rysunek Wam udostępnię. <clears throat> I odpowiednie też końcówki tu na wyprowadzeniu. Oczywiście zaciskarka też musi być do tych końcówek. No chyba że też jest taka metoda, że można to polutować. Ewentualnie odpowiednie oczka zrobić z linki. <clears throat> To jest bardziej czasochłonne. No w każdym razie będę testował ten BMS. Już zobaczycie, jak pracuje z ładowarką i z panelem w szafie rakowej.
Przede wszystkim chodziło o zabezpieczenie przed nadmiernym rozładowaniem tego akumulatora, bo już miałem taką sytuację, że za dużo urządzeń podpiąłem. W zasadzie to niskoprądowe są urządzenia, moduły Wi-Fi, router, alarm, no parę tam drobnych jeszcze rzeczy. No ale jeżeli brakuje tego słońca i nie ma co naładować ten akumulator, no to on musi być przede wszystkim zabezpieczony, a BMS właśnie temu służy. Na pewno będzie dalsza część, jak to jest montowane już w szafie. Omówię jeszcze, jak to pracuje, pomierzę napięcia, pomierzę prądy, więc w przyszłości kolejny temat, jeśli chodzi o ten BMS i zasilanie w ogóle modułów niskonapięciowych, niskoprądowych. Pozdrawiam, najlepszego.